We wtorek w Szkole Podstawowej numer sześć odbyła się gala Nasi Najlepsi, podsumowująca dokonania wyróżniających się uczniów. Nagrodzono osoby, które w ubiegłym semestrze osiągnęły wysoką średnią ocen oraz mogą pochwalić się nienagannym sprawowaniem.
Dzisiejszy dzień jest dniem bardzo wyjątkowym dla naszej szkoły, bo od wielu lat mamy galę Nasi Najlepsi. Wśród naszych sześćdziesięciu dwóch w tym roku nagrodzonych uczniów są również cztery osoby, które są nagrodzone przez Lubelskie Wspiera Uzdolnionych. Powiem, że to są wyjątkowe osoby wśród naszych uczniów z bardzo wysokimi ocenami, również z zachowania. Także bardzo się cieszymy, jesteśmy dumni i tych uczniów coraz przybywa w naszej szkole, więc dla nas jest to wielki prestiż, to, że dzieciaczki się i dobrze czują w naszej szkole, ale również uczą się i zajmują wysokie lokaty.
Uroczystość uświetniły występy artystyczne uczniów, którzy prezentowali swoje pasje i talenty. Warto podkreślić, że w tej placówce podobne gale odbywają się już od ponad dwudziestu lat.